Dzień dobry, szczęść Boże. Witam serdecznie w poniedziałek dziesiątego marca. Moi kochani, dzisiaj bardzo ważny temat. Temat o sądzie ostatecznym. Pan Bóg pokazuje nam w dzisiejszej Ewangelii, na czym będzie polegał sąd ostateczny i kto tam się stawi, kto tam będzie sądzony. Mamy y, opis tego wydarzenia w Mateuszu w dwudziestym piątym rozdziale, tak? Od trzydziestego pierwszego do czterdziestego szóstego wersetu. I tam Jezus opowiada swoim uczniom, swoim współpracownikom, jak będzie wyglądał sąd ostateczny i kto tam właśnie będzie sądzony. I moi drodzy, my znamy tę historię, gdzie ludzkość będzie zebrana przed Jezusem, Jezus będzie sądził wszystkich z miłości. Tak, byłem głodny, dałeś mi jeść. Byłem chory, przyszedłeś do mnie. Super, zapraszam na prawą stronę do Królestwa. Do innych powie, byłem nagi, cierpiący, nie pomogłeś mi, zlekceważyłeś mnie. Byłem osądzony i osadzony w więzieniu. Nie przyszedłeś mnie odwiedzić. Byłem w potrzebie, prosiłem o jałmużnę. Nie dałeś mi, nie podzieliłeś się tym, co sam miałeś. Odejdź ode mnie precz. Przejdź na lewą stronę. Moi kochani, dramatyczne to są wydarzenia, ale z drugiej strony no, optymistyczne, ponieważ widzimy, że sąd ostateczny będzie się y, po prostu koncentrował na miłości. Jeżeli człowiek kochał w swoim życiu, y, nie ma się o co martwić, jeżeli chodzi o życie wieczne. Ale w ogóle bardzo ciekawa jest teraz y, sytuacja. Y, otóż to Jezus mówi, że Jego uczniowie, Jego współpracownicy, Jego wyznawcy nie stawią się na tym sądzie. Czyli my, ja, ty, wszyscy, którzy uznali Jezusa Panem, nie będziemy sądzeni. Nie staniemy tam na sądzie. Nas te pytania, ten osąd nie dotyczą.
Sąd ostateczny opisany tu u Mateusza dotyczy niewierzących, ateistów, wyznawców innych religii, którzy nie uznali Jezusa jako Syna Bożego, nie skorzystali z Jego łaski, by obmyć się w Jego krwi, przyjąć zbawienie, narodzić się na nowo, wejść do rodziny Bożej, do Boga mówić tato. To właśnie dla tych, którzy nie poszli za Jezusem, jest sąd ostateczny. Dla ateistów, dla Żydów, buddystów, innych ludzi, wszystkich pozostałych, oni będą sądzeni z miłości, ale nie my. Moi kochani, nie prawdziwi chrześcijanie. Czyli nie ci, którzy za swojego życia ziemskiego podjęli decyzję, by przyjąć dar odkupienia od Jezusa. Przyjąć zbawienie, które Jezus zaoferował całemu światu. Wiadomo, nie cały świat przyjął, ale przyjęła pewna cząstka, czyli chrześcijanie. Te osoby, które przyjęły od Jezusa dar odkupienia, zbawienia, zostały zbawione przez łaskę Jezusa i decyzję y, poszczególnego człowieka. Te osoby na sąd nie pójdą. Moi kochani, ja nie będę sądzony na sądzie ostatecznym. Ani ty, jeżeli jesteś chrześcijaninem, jeżeli, jeżeli jesteś człowiekiem nowonarodzonym, zbawionym, również tam się nie znajdziesz. Ponieważ Ewangelia ta zaczyna się od pięknego wprowadzenia. Jezus mówi tak do swoich uczniów. Kiedy przyjdzie czas sądu ostatecznego i Syn Człowieczy zasiądzie na swym tronie i aniołowie z nim, wy również zasiądziecie na swych tronach i będziecie sądzić razem ze mną. Moi kochani, zbawieni ludzie już mają niebo. Już są członkami Bożej rodziny. Już są synami i córkami Boga i już zaczynają życie wieczne z Bogiem po swojej decyzji o przyjęciu Jezusa jako Pana i Zbawiciela. Więc nie ma dla nas sądu. Dla zbawionych ludzi, dla odkupionych, dla nowonarodzonych, dla chrześcijan nie ma już sądu, moi kochani. My jesteśmy już zbawieni, bo zbawienie to nie jest kwestia po śmierci. A zobaczę, zobaczę, czy będę zbawiony, czy nie. Tak może powiedzieć ateista, tak może powiedzieć buddysta i hinduista, ale nie człowiek, nie chrześcijanin. <laughs> Chrześcijanin nie zadaje takiego pytania, czy ja jestem zbawiony, No bo właśnie pierwszym krokiem do zostania chrześcijaninem jest przyjęcie daru odkupienia, nawrócenie się, obmycie się krwią Jezusa. To jest próg, narodzenie się na nowo, przyjęcie zbawienia od Jezusa, czyli wyznanie ustami. To, to mieliśmy wczoraj w drugim czytaniu. W Kościele katolickim na całym świecie była głoszona ta nauka. Kto ustami swoimi wyzna, że Jezus jest Panem, a w sercu uwierzy, że Bóg wskrzesił Go z martwych, osiągnie zbawienie. Tak, moi kochani, to się właśnie dzieje za życia. Świadoma decyzja, wybór Jezusa, oddanie swojego życia Jemu, to sprawia, że zbawienie, które Jezus dokonał dwa tysiące lat temu na krzyżu, aktualizuje się w moim życiu. I ja już jestem zbawiony. Ja już jestem dzieckiem Bożym. Ja już należę do nieba, będąc jeszcze w ciele. Więc, kochani, chrześcijanie to są ci, którzy wiedzą, że są zbawieni, ponieważ wiedzą, że był taki moment, taka decyzja w ich życiu, w przeszłości, że przyjęli od Jezusa ten dar. Koniec, kropka. Dlatego my, jako wierzący chrześcijanie, nie idziemy na sąd ostateczny. Moi drodzy, ten sąd jest dla niewierzących, dla całego świata, który nie poznał Jezusa i nie przyjął Jego odkupienia. A my w tym samym czasie będziemy zasiadali na tronach. Wcześniej, dzisiaj Ewangelia jest z dwudziestego piątego rozdziału, ale kiedy się cofniemy do dziewiętnastego rozdziału, do dwudziestego piątego wersetu, no jest tam znowu ewidentnie powiedziane, że Jezus mówi do wierzących, a wy w czasie sądu ostatecznego zasiądziecie na dwunastu tronach i będziecie sądzili dwanaście pokoleń Izraela. No właśnie, do nas, do zbawionych, do rodziny królewskiej należy miejsce z królem, przy królu, na tronach. On już jest po prostu Panem w zbawieniu, a my z Nim, przy Nim. <laughs> Nie, nie będziemy po prostu jeszcze gdzieś się włóczyli po sądach po naszej śmierci, bo my już jesteśmy zbawieni, my już jesteśmy osądzeni. Bóg spojrzał na nas i powiedział, jesteś bez grzechu, jesteś czysty, jesteś wolny. Dlaczego? Bo tam widzi swojego Syna, Jezusa. Patrząc na ciebie, widzi Syna, widzi Jezusa. I stajemy się Bożą sprawiedliwością dzięki właśnie temu, co zrobił dla nas Jezus. Jesteśmy sprawiedliwi w Jezusie Chrystusie. Jesteśmy czyści, jesteśmy święci. Już w Jezusie Chrystusie. Kiedy Ojciec na nas patrzy, nie widzi grzechu, nie widzi słabości, nie ma co oceniać, nie ma co osądzać, bo jesteśmy już zbawieni po prostu. Tak więc, moi kochani, to jest bardzo ciekawy yy, akt wiary, bardzo ciekawy artykuł wiary, żeby z... głęboko się nad tym zastanowić, moi drodzy, bo błędem jest myśleć, że ja nie jestem jeszcze zbawiony, że to się okaże, a jeszcze, jeszcze gorszym błędem jest to, że ja muszę zasłużyć na zbawienie, a ja muszę chodzić do kościoła, a ja muszę zrobić to, a muszę tamto i się dopiero okaże. Wow, moi drodzy, to świadczy o tym, że ja nie jestem chrześcijaninem, że ja nie jestem dzieckiem Boga, że Jezus nie jest moim Panem. Jeżeli ja nie wiem, czy jestem zbawiony, to znaczy, że nie jestem, bo widocznie nie podjąłem takiej decyzji, bo kto świadomie i dobrowolnie podejmuje taką decyzję, no to wie, że podjął taką decyzję, że zbawienie się zaktualizowało w jego życiu i już jest po prostu zbawiony. Więc my, chrześcijanie, prawdziwie wierzący, odkupieni przez Jezusa, mamy wolność dzieci Bożych, niczego się nie boimy i nie lękamy się o naszą przyszłość, co będzie po śmierci, bo wiemy, niebo, my prosto idziemy ze śmierci do życia, omijamy sąd. Moi kochani, tak naucza święty Paweł, tak, tak głosi Kościół, tak głosi Jezus. Dlatego ta historia z dzisiejszej Ewangelii to jest po prostu dla ateistów, dla niewierzących. No, można ich pokrzepić. Okej, nie przyjęli Jezusa, czy pójdą do nieba, to, to zależy od miłości. Jak kochają, to tak. Mówi dzisiejsza Ewangelia, że będą zbawieni dopiero po śmierci, bo nie zrobili tego za życia. Mają szansę. Ekstra. Tak więc, moi kochani, wracając ostatnim zdaniem jeszcze właśnie do tego artykułu wiary, jakim jest odkupienie i zbawienie. To jest bardzo ważne, moi kochani. Nie bądźmy ignorantami w wierze. Nie bądźmy dziećmi w przedszkolu, którzy, którzy nie wiedzą, o co chodzi tak naprawdę w dziele odkupienia i dlaczego Jezus musiał przyjść na ziemię i co On zrobił na krzyżu. Moi drodzy, bądźmy dojrzali w wierze. Tak więc, jeżeli jesteś zbawiony, no to chwała Panu i ciesz się wolnością, bo wszystko możesz, chociaż nie wszystko przynosi korzyść. Ale jeżeli nie jesteś jeszcze zbawiony, to mówiąc do Boga Ojcze, nie mówisz prawdy, bo nie jesteś jeszcze dzieckiem Bożym. Mówiąc do Jezu, do Jezusa Panie Jezu, nie mówisz prawdy, bo Jezus nie jest twoim Panem. Tylko zbawiony człowiek, tylko odkupiony może powiedzieć do Jezusa Panie, bo faktycznie taka jest prawda. A do Boga może powiedzieć Tato, może powiedzieć Ojcze, bo taka jest prawda, bo jest dzieckiem Bożym.
Przemyśl sobie to, mój, mój drogi przyjacielu, ponieważ to jest fundamentalna sprawa. Zbawienie Twoje. Święty Paweł podkreśla, z bojaźniem, z bojaźnią i drżeniem zabiegajcie o własne zbawienie. Więc jeżeli nie jesteś jeszcze człowiekiem zbawionym, to nie czekaj, tylko padnij na kolana i wyznaj w Jezusie Chrystusie swojego Pana i Zbawiciela. Oddaj Mu całe swoje życie, pozwól Mu obmyć się krwią, którą przelał za ciebie na Golgocie i narodzisz się na nowo. I będziesz Bożą sprawiedliwością. I kiedy Bóg spojrzy na ciebie, to zobaczy, wow, mój syn, moja córka, znam cię. Dlaczego? Bo on będzie widział krew swojego syna. Będzie po prostu widział Jezusa. A my jako przybrane dzieci, córki yy, i synowie, bracia, siostry Jezusa, za darmo, z łaski możemy cieszyć się nowym życiem i zbawieniem. Oczywiście poczynając od tej naszej decyzji przyjęcia tego niezwykłego daru. Tak więc nie martwmy się. My wszyscy chrześcijanie, moi kochani, jak gdyby nie myślimy o przyszłości, bo nas już tam te sądy nie będą dotyczyły. Idziemy prosto ze śmierci do życia. A ci, którzy są niewierzący, ateiści, którzy nie są zbawieni, trzeba im powiedzieć, że jeżeli nie przyjmujesz teraz Jezusa jako Pana Zbawiciela, okej, masz wolną wolę, ale pamiętaj, by kochać. Kochaj, kochaj, kochaj. A miłość też cię doprowadzi tam, gdzie my jesteśmy, czyli do nieba. Błogosławionego poniedziałku i do jutra. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.